Witajcie na kanale Bankowe A B C. Zapraszamy na odcinek podcastu, bloga z cyklu Psychologia finansowa. Dziś porozmawiamy o czymś, co dla wielu z nas jest prawdziwą zmorą, a mianowicie o oszczędzaniu. Często kojarzy nam się ono z wyrzeczeniami, z odmawianiem sobie przyjemności i po prostu z bolesnym obowiązkiem. Czy macie podobne odczucia?
Zdecydowanie tak. I tu wkracza psychologia oszczędzania. Bo okazuje się, że największe bariery wcale nie leżą w wysokości naszych zarobków, ale w naszej głowie. Nasz mózg jest ewolucyjnie zaprogramowany do poszukiwania natychmiastowej gratyfikacji, co sprawia, że przyjemność dzisiejszego zakupu wydaje się o wiele bardziej atrakcyjna niż odległa korzyść z oszczędności na przyszłość.
Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Możemy przechytrzyć nasz mózg i zamiast walczyć z jego naturalnymi skłonnościami, możemy je wykorzystać na naszą korzyść. Dziś przedstawimy siedem mentalnych trików, które, mam nadzieję, odczarują oszczędzanie i przekształcą je w satysfakcjonujący nawyk.
Zacznijmy od triku numer jeden. Znajdź swoje dlaczego. Oszczędzanie bez konkretnego celu jest jak podróżowanie bez mapy. Szybko tracimy zapał i kierunek. Dopóki nie znajdziemy silnej wewnętrznej motywacji, każda pokusa będzie silniejsza od naszego postanowienia.
Dokładnie. Wasze dlaczego musi być konkretne i rezonować z waszymi emocjami. Zamiast mówić ogólnikowo chcę mieć więcej pieniędzy, zdefiniujcie cel, który naprawdę was porusza. Może to być spokój ducha, na przykład chęć zbudowania poduszki finansowej, by nie martwić się nagłą awarią samochodu czy utratą pracy.
Albo wolność, możliwość odejścia z pracy, której nie lubimy, lub założenia własnej firmy. Dla niektórych to mogą być konkretne przeżycia, na przykład podróż marzeń do Japonii za rok. Inni myślą o bezpieczeństwie rodziny, aby zapewnić dzieciom dobry start w przyszłość. Pamiętajcie, zapiszcie swój cel i umieśćcie go w widocznym miejscu. Kiedy pojawi się pokusa, spójrzcie na swoje dlaczego. To da wam siłę, by podjąć właściwą decyzję.
Przejdźmy do triku numer dwa. Zapłać najpierw sobie. Większość ludzi oszczędza w ten sposób, że najpierw opłaca rachunki i pokrywa bieżące wydatki, a dopiero jeśli na koniec miesiąca coś zostanie, to to odkłada. Problem w tym, że zazwyczaj nie zostaje nic.
Sekret skutecznego oszczędzania polega na odwróceniu tej kolejności. Traktujcie oszczędności jak najważniejszy rachunek, który musicie zapłacić. Zaraz po otrzymaniu wypłaty, zanim cokolwiek wydacie, przelejcie z góry określoną kwotę na swoje konto oszczędnościowe.
To prosta, ale potężna zasada: zapłać najpierw sobie. Dzięki niej uczycie się żyć za kwotę, która pozostaje po odłożeniu pieniędzy, a to wy decydujecie, ile oszczędzacie, a nie przypadek.
Trzeci trik to zautomatyzuj proces. Nasza siła woli jest zasobem ograniczonym, a codzienne podejmowanie decyzji o niewydawaniu pieniędzy jest męczące i często skazane na porażkę. Najskuteczniejszym sposobem na budowanie nawyków jest usunięcie z nich elementu decyzyjnego, czyli po prostu zautomatyzowanie oszczędności.
Tak, skonfigurujcie w swoim banku stałe zlecenie przelewu, które w dniu wypłaty automatycznie prześle określoną kwotę z waszego konta bieżącego na dedykowane konto oszczędnościowe. Dzięki temu oszczędzanie dzieje się w tle, bez waszego udziału i bez walki z pokusami. To najprostszy i najpotężniejszy trik, który gwarantuje regularność.
Czwarty trik. Zaprojektuj swoje środowisko. Jesteśmy pod silnym wpływem naszego otoczenia. Jeśli na każdym kroku natykacie się na pokusy, oszczędzanie będzie niezwykle trudne. Kluczem jest świadome projektowanie środowiska, które wspiera wasze cele finansowe.
Ograniczcie pokusy. Wypiszcie się z newsletterów i powiadomień ze swoich ulubionych sklepów. Przestańcie obserwować w mediach społecznościowych profile, które wywołują w was chęć posiadania. Utrudnijcie sobie dostęp do pieniędzy. Jeśli macie problem z impulsywnymi zakupami, idąc do galerii handlowej, zostawcie kartę kredytową w domu i weźcie ze sobą tylko odliczoną gotówkę. Stwórzcie listę zakupów i trzymajcie się jej przed pójściem do sklepu. To proste narzędzie chroni przed wrzucaniem do koszyka niepotrzebnych rzeczy. I co ważne, otaczajcie się właściwymi ludźmi. Badania pokazują, że jesteśmy podatni na wpływ finansowych nawyków naszych znajomych.
Przejdźmy do triku numer pięć. Wykorzystaj księgowość mentalną na swoją korzyść. Księgowość mentalna to błąd poznawczy, w którym inaczej traktujemy pieniądze w zależności od ich źródła. Premię roczną czy zwrot podatku często postrzegamy jako darmowe pieniądze i wydajemy je lekką ręką. Ale możecie wykorzystać ten mechanizm na swoją korzyść. Zamiast jednego worka z napisem oszczędności, stwórzcie osobne, dedykowane konta lub koperty dla różnych celów finansowych. Na przykład konto Poduszka Bezpieczeństwa, konto Wakacje Marzeń czy konto Wkład Własny. Dzięki temu każdy cel staje się bardziej namacalny, a przelewanie pieniędzy na konkretny, ekscytujący cel jest o wiele bardziej motywujące niż wrzucanie ich do bezimiennego worka.
Trik szósty to stosuj zasadę dwudziestu czterech godzin. Marketing jest zaprojektowany tak, by wywoływać w nas silne emocje i potrzebę natychmiastowego posiadania. Impulsywne zakupy to jeden z największych wrogów oszczędzania, ale na szczęście jest prosta technika, by odzyskać kontrolę.
Gdy poczujecie silną chęć zakupu czegoś, co nie jest na waszej liście niezbędnych wydatków, zastosujcie zasadę dwudziestu czterech godzin. Dodajcie produkt do koszyka online lub zróbcie mu zdjęcie w sklepie i odczekajcie dobę. W większości przypadków po tym czasie emocje opadną, a wy dojdziecie do wniosku, że wcale nie potrzebujecie tej rzeczy tak bardzo, jak się wam wydawało.
I wreszcie trik numer siedem. Obserwuj, jak rośnie. Nasz mózg uwielbia nagrody i widoczne postępy. Systematyczne oszczędzanie aktywuje w mózgu układ nagrody, który uwalnia dopaminę, hormon przyjemności. Obserwowanie rosnącej kwoty na koncie oszczędnościowym wyzwala pozytywne emocje i wzmacnia poczucie kontroli.
Wykorzystajcie to. Regularnie, na przykład raz w tygodniu, logujcie się na swoje konto oszczędnościowe i świadomie cieszcie się z poczynionych postępów. Możecie stworzyć prosty wykres, który będzie wizualizował waszą drogę do celu. Widząc, jak wasze oszczędności rosną, wzmacniacie pozytywne sprzężenie zwrotne, które motywuje was do dalszego działania.
Często pojawiają się pytania, ile procent dochodów powinno się oszczędzać. Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Popularna zasada pięćdziesiąt na trzydzieści na dwadzieścia sugeruje przeznaczanie dwudziestu procent dochodów na oszczędności i spłatę długów. Jednak najważniejsze jest, by zacząć, nawet od małych kwot. Lepsze jest regularne odkładanie pięciu procent dochodów niż nierealistyczne plany, z których zrezygnujecie po miesiącu.
A co zrobić, jeśli zarabiamy za mało, by oszczędzać? Zacznijcie od analizy swojego budżetu i poszukajcie małych kwot, które możecie wygospodarować. Nawet odkładanie pięćdziesięciu złotych miesięcznie buduje nawyk. Jednocześnie zastanówcie się, jak możecie zwiększyć swoje dochody. Może to być prośba o podwyżkę, zmiana pracy lub dodatkowe zlecenia.
I ostatnie popularne pytanie. Czy oszczędzanie na koncie w banku ma sens przy wysokiej inflacji? Tak, ale z pewnym zastrzeżeniem. Zbudowanie poduszki finansowej, czyli środków na trzy do sześciu miesięcy życia, na bezpiecznym i łatwo dostępnym koncie oszczędnościowym jest absolutną podstawą. Gdy ten cel osiągniecie, nadwyżki finansowe warto zacząć inwestować, aby chronić je przed utratą wartości i wykorzystać potęgę procentu składanego.
Podsumowując, oszczędzanie to gra mentalna, którą możecie wygrać. Przestańcie myśleć o nim jako o karze. To gra, w której stawką jest wasza przyszłość, spokój i wolność. Zrozumienie psychologicznych mechanizmów, które kierują waszymi decyzjami, daje wam ogromną przewagę. Zamiast walczyć ze swoim mózgiem, zacznijcie z nim współpracować.
Stosując te proste triki mentalne, możecie zbudować trwały i satysfakcjonujący nawyk, który krok po kroku przybliży Was do Waszych najważniejszych celów.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe A B C, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat finansów. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z tego cyklu, który wkrótce ukaże się na kanale.